Jakiż to chłopiec piękny i młody? Jaka to obok dziewica? Brzegami sinej, świtezi wody idą przy świetle księżyca. Ona mu skosza daje maliny, a o niej kwiatki do wianka. Pewnie kochankiem jest tej dziewczyny, pewnie to jego kochanka. Każdą noc prawie o jednej porze. Pod tym się widzą mu drzewiem. Młody jest strzelcem w tutejszym boże. Kto jest dziewczyna, ja nie wiem. Skąd przyszła darmo, śledzić, kto pragnie. Gdzie uszła, nikt jej nie zbada. Jak mokry jaskier wchodzi na bagnie, jak ognik nocny przepada. Powiedz mi, piękna, luba dziewczyno, na co nam tę tajemnicę? Jaką przybiegłaś do mnie, drożyną? Gdzie dom twój, gdzie są rodzice? Minęło lato, zrzuchniały liścia, i grzysta nadchodzi pora. Zawsze nam czekać twojego przyjścia na dzikich brzegach jeziora? Zawsze spoknie, jak, jak surowa, płocha. Jak upiór w nocy ciemną. Zostań, zostań się lepiej z tym, kto Cię kocha. Zostań się o luba ze mną. Chateczka moja sąd niedaleka po środku gęstej deszczyny. Jest tam dostatkiem owoców mleka. Jest tam dostatkiem zwierzyny. Stój, stój, hardy młokosie. Pomnę co ojciec rzekł stary. Słowicze wdzięki w mężczyzny głosie, a w sercu lisie zamiary. Więcej się waszej obudy boję. Zmienne ufam zapały. Może bym prośby twoje przyjęła, ale czy będziesz mnie stały? Dochowaj, strzelcze, to moja rada, bo kto przysięgę naruszy, Ach, biada jemu, za życia biada i biada jego złej duszy. To mówiąc dziewka więcej nie czeka. Wieniec włożyła na skronie i pożegnawszy strzelca z daleka, na zwykłe uchodzi błonie. Różno się za nią strzelec pomyka rączym wybiegom nie sprostał znikła jak lekki powiew wietrzyka a on sam jeden pozostał sam został dziką powraca drogą ziemia uchyla się grząska cisza wokoło tylko pod nogą zwiędła szeleszcze gałązka idzie nad wodą błędny krok niesie błędnymi strzela oczyma ten wiatr zaszumiał po gęstym lesie. Woda się burzy i wzdyma. Burzy się, wzdyma, pękają tonie. O niesłychane zjawiska! Ponad srebrzyste, świtezi błonie Dziewicza piękność wytryska. Jej twarz jak róży blade zawoje, Skropione jutrzenki łesko. Jak mgła lekka, tak lekkie stroje Obwiały postać niebieską. Chłopcze mój piękny, chłopcze mój młody, Po co wokoło świteziu wody Błądzisz przy świetle księżyca? Po co żałujesz dzikiej wietrznicy, Która cię zwabia, wteknieje, Zawraca głowę, rzuca w tęsknicy I może jeszcze się śmieje? Daj się namówić czułym wyrazem, Porzuć wzdychania i żale. Do mnie tu, do mnie, tu będziemy razem, Po wodnym pląsać krysztale. Czy zechcesz niby jaskółka chybka, Oblicze tylko wód muskać, czy zdrów jak rybka, wesół jak rybka, cały dzień ze mną się pluskać? A na noc włożył srebrnej topieli pod namiotami zwierciadeł, na miękkiej wody lili jak bieli, Wśród boskich usnąć widziadeł. Wtem z zasłą błysnął piersi będzie, strzelec w ziemię patrzy skromnie, dziewica w lekkim zwilę się pędzie i woła: Do mnie pójdź, do mnie i na wiatr lotne rzuciwszy stopy jak tęcza śmiga w krąg wielki to znowu siekąc wodne zatopy srebrnymi pryska kropelki podbiega strzelec i staje w biegu i chciałby skoczyć i nie chce wtem modra fala prysnąwszy z brzegu Z zlekka mu w stopy załechce i tak go łechce i tak go znęca tak się w nim serce rozpływa, jak gdy tajemnie rękę młodzieńca ściśnie kochanka wstydliwa. Zapomniał strzelec o swej dziewczynie, przysięgą pogardził świętą. Na zgubem ośle bierzy w głębinie, nową zbawiony ponętą. bieży i patrzy, patrzy i bierzy, niesie go wodne przez stworze. Już z dala suchych obieg wybrzeży Na średnim igra jeziorze. I już dłoń śnieżną swej ciśnie dłoni I pięknym licach topi oczy. Ustami usta różane goni I skoczne okręgi toczy. Ten wietrzyk świsnął, obroczek pryska, Co ją w łudzących krył blasku. Poznaje strzelec dziewicę z bliska. Ach! To dziewczyna z podlasku. A gdzie przysięga? Gdzie moja rada? Wszak kto przysięgę naruszy. A biada jemu! Za życia biada i biada jego złej duszy. Przez srebrne tonie. Córkie bludzka dwóch jasne. Surową ziemią, ciało po Oczy twarz wirem zagasła. A dusza przy tym świadomym drzewie, niech lat doczeka tysiąca. Wiecznie piekielne cierpiąc w zarzewie. Nie ma czym zgasić gorąca. Czego to strzelek. Błędny krok mił się. Błędny mi rzuca oczyma. A wicher szumi po gęstym lesie. Woda się burzy i wzdyma. Burzy się, wzdyma i wraż do dna. Kręconym nurtem pochwyca. Rozpiera paszczę w otchłań podwodna. Ginie z młodzieńcem dziewica. Woda się dotąd burzy i pieli, Dotąd przy świetle księżyca. Znuję się para znikomych cieni Jest to z młodzieńcem dziewica Ona po srebrnym pląsa jeziorze On pod tym jęczmu drzewiem Kto jest młodzieniec? Strzelcem był Boże A kto dziewczyna ja nie wiem